Normalnie mamy 20.
Unplayable. Dosłownie unplayable.
Cicho, cicho.
Dobra, wyciszamy się.
Tam jak ja mam 150 pingu, to jest bardzo dobrze.
Uuu. Dobra, komu damy tarczę?
Ej, AB, komsy zepsułeś, znaczy nie zrobiłeś ich.
A, będę musiał to zmienić.
Teraz.
Ej, zepsuł.
Co to znaczy?
Bo jak się wcześniej komsy robią, to wszyscy byli na szaro.
To trzeba kamuflażera wyjebać w ogóle z ról. I włączę tą opcję, jeśli się da.
Dobra, daliśmy tarczę Wiksie, niech ma.
Mam takie lagi, pojebie mnie.
Oho, wchodzę do laboratorium, a Lunie się jeszcze... Luna tam na dole po prawo, jak to się nazywało to miejsce, dawno nie grałam.
Specimen.
Specimen, a Lunie jeszcze dupka się trzęsie, twerkuje, nikogo wokół nie ma i ciało upada.
No nie,
Specimenie to było?
Ale Luna nie żyje.
A widziała... A, od lewej strony wchodziłaś, nie?
no Luny dupka twerkowała.
Ale od Luny, a od lewej strony wchodziłaś, nie? Do specimena.
Tak, od lewej, od admina.
Czy widziałaś po drodze taką osobę jak Jakubałkę? Taki Szary...
Ktoś był. Tak, chyba był chłop.
Nie, tam nie było.
Tylko, że on... Nie, nie wiem, czy...
Jak cię nie było? Co ty gadasz?
Kurna, no nie pamiętam, kto to był, bo ja spieprzałam, bo chciałam nie zostać zabita.
No Czyli mówisz, że dopiero padało to ciało, tak?
Tak, trzęsła się dupka i upadała,
Ej, to zabójca musiał być bardzo blisko.
A zwrócił ktoś uwagę, czy mamy wampira jakiegoś?
tak.
Ja ogólnie skończyłem przy prawym wejściu do specimena, tam na górze przed drzwiami.
Nie wiadomo.
Więc jeżeli ktoś musi... I nie szedł nikt z góry. Więc skoro... Więc to musiał być ktoś od dołu, może że jest ninja.
Ninja, ninja, ninja.
Bo skoro nie widziałaś tam żadnego typa, no to mógł być ninja, bo ninja być po kilu niewidzialny.
No nie, no to może To może być albo Witchka, nie Witchka.
No szerym, uwaga, ważne.
Ten, wampir.
AB, jak masz ping?
40.
Wydaje mi się.
Ja bym zagłosowała na tego, Weksiego.
Dobry plan.
Dlaczego Weksiego?
No bo...
Dlaczego chcesz wyrzucić
Źle mu się z oczu patrzy.
Dajcie mi jeszcze Dajcie mi jeszcze coś powiedzieć.
Patka, co się stało? Co? Czekaj, czekaj, bo co, bo jest ubrany jako policjant, to od razu chcesz go wyjebać, tak?
Bo jest słabym policjantem, skoro
Szybko jeszcze powiem tylko, dobra,
Bo nie obronił Luny.
On his watch.
Szybko, szybko, mam 20 sekund, tak?
W takim razie ty jesteś słabym egzekucjonerem.
Bla, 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 dobra. Miałem Jakubałkę i Lunę. Miałem tylko ich, jak wychodziłem ze specimena w górę.
I więc z lewej strony jedynie wpadka przechodziła i Jakubałkę, co zmienia, co tłumaczy fakt, że ninją może być Jakubałkę albo self-report wpadki. Więc jeden z nich jest impostorem na
Ja pierdzielę, nie mogę!
Ja pierdolę.
Tak, poszłabym do specimena i self-reportowała specimena.
Na pewno. Wow.
Tak.
Przecież
Wow.
Nowy reportaż!
Na pewno.
Wow.
Self-repertuarowałabym, no ciebie chyba ten teges.
Co? Self-repertuar?
No przecież Wiksa to moja przyjaciółka najlepsza, dlatego
Oj, tak.
Nie mogę, kto tutaj...
jej dałem tarczę. Nie wiesz o tym?
Włączone, czy są komsy?
Komsy.
A, już myślałam,
A co masz, bo widzisz, że to...
Nie, pomyślałam, że właśnie pomyślałam, że źle ustawiłeś tego widoczność, bo widzę tylko, że strzałka się świeci, a ja mam schowaną.
No jak jesteś impostorem, to nie gaśnie światło.
Runda jest! Wyrzućcie ją.
Ale Ale czemu na wpadkę od razu
Zamknij.
Plus jeden.
krzyczycie? Nie krzyczcie na nią.
Chłop się wywalił o mnie!
O Jezu.
Nie mogę, to był jednak on. Czajcie bazę? Przebiegam i chłop się wypierdala o mnie.
Baza.
To jaką rolą jesteś? No wybroń się tym.
Essa Luwina.
Nie powiem jaką rolę, bo przecież
Jesieniara.
Gimbaza normalnie.
mnie zabić. Nie mówi się jakąś.
powiedz. No zarysz, no.
No,
Jestem dobrą rolą i nie będę mówić jaką, ale chłop się wywalił o mnie.
Ale ważny jest fakt tego, że jeśli nie powiesz swojej roli, no to będziemy musieli cię profilaktycznie prawdopodobnie wyrzucić, bo nie możemy ci zaufać na 100%,
Tak.
No jaką jesteś rolą, wpadka?
że się wywalą na tobie, więc musisz powiedzieć swoją rolę.
No popatrz, <laughs> powiedz swoją rolę.
No.
Albo powiesz rolę i wylatujesz.
Ale to i tak mnie, i tak mnie wyrzucicie, tak?
A może-
Nie, nie wyrzucimy cię.
No bo poczekajcie, bo
Jak powiesz nam swoją rolę, to będzie miało sens i wtedy nie wyrzucimy cię.
no Sirem jestem.
Jak się na tobie wywalił?
A, śmierdzącym serem.
jak jesteś Sirem?
No Sirem jestem, naprawdę. A ktoś z was jest Sirem?
no. To jakim cudem się na... Aha, bo był szeryfem niby. Czy jak
A, to jest możliwe w sumie.
Sirem.
A nie był przypadkiem tym, tym swaperem, bo jak był na niego głos, to on się zamienił.
No.
Dobra, na razie jeszcze nie wywalajmy, ale miejcie na nim oko. Skipujemy na razie.
Sirem jestem.
Spokojnie.
Sirem jestem.
Będzie.
Ja Sirem jestem.
Chłop się na mnie wypieprzył, prawdopodobnie chciał mnie odstrzelić po tym, jak zaczęłam bekę cisnąć z niego i pewnie mu się gacie obsrały.
Śmierdzącym serem, a nie.
Tego.
Ja pierdolę.
Ja nie mówię brzydko, to on brzydko śmierdzi.
To jest.
Może ma czyste.
To on brzydko zrobił.
Może ma
Dobra, idę do specimena. Dziwna sprawa, że Wiksy jeszcze nikt nie chciał pierdolnąć. Dwa taski mi zostały.
Ej, to wyglądało podejrzanie. Boję się iść teraz tam na te butelki, bo tam gdzieś on pobiegł. Oj, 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 ktoś tu był. No nie. <clears throat> A ciekawe, kim był ten Delvex. Unlucky.
Nie, no piękne. Legjon w dupie ma to, że przechodzi przez dwa ciała i się dalej robić butelki.
Kurwa, nie, światła były zgaszone.
Ja bym chciał się zapytać, jak ja mam kurwa mać tym wulturem coś zrobić, jak wpadka od razu self-reportuje wszystko?
<laughs> Ale to miałeś report. Jak? Lecimy.
<laughs>
Uuu. No nieźle. Ja w ogóle nie wiem, co te pudełka robią, nie? Ej, ale że już? Paliwko robimy.
Uuu.
Uuu.
No
Uuu.
Gdzie leży wpadka?
nieźle.
Au. Nieźle.
Hubi, ja jako Bałkę jesteśmy razem w specimenie, nie mogliśmy zabić. A że wpadka znowu zginęła?
Prawda? Nie wiem, co ta wpadka odjebała.
Sadgę.
Legjon chyba paliwo robi, tak mi się
<laughs>
Ja robiłem teraz paliwo, widziałem, że Quick
wydaje.
Dobra, gdzie jest wpadka?
przebiegał, a wcześniej Luna stała na lodziku tam obok storage'a.
Ogólnie co do wpadki, zastanawiam się, co się stało, w sensie, bo ona wywaliła się jakby... Ja wchodzę do O2, bo zrobiłam właśnie antenkę tam na środku, zrobiłam tam koło storage'a.
Mhm.
Idę do O2, no i widzę ciało wpadki nagle się wywala, tak o. I nikogo nie było w pobliżu, jeszcze się przebiegłam po O2, ale nikogo tam nie zobaczyłam.
No, nieźle. Czyli, ale były pod nią listki?
No właśnie nie zauważyłam, czy były, czy nie.
Myślę, że wpadka zrobiła najlepszy play szeryfa na świecie.
Jeśli były listki, to ninja.
To jest bardzo
Myślisz?
Ale nikogo nie było,
możliwe.
No ale jak nikogo nie było obok i nikt nie zgłosił tego ciała, no to nie rozumiem, jak mogłaby się wywalić na szeryfie.
ale ona się... Nie, ona jakby to... Może to jakiś ninja albo nie wiem
Jakby...
To nie mógł,
co.
No to Legjon i ja nie jesteśmy ninją, bo
to nie był ninja, to nie był ninja.
To nie był ninja?
Ona się sama z siebie musiała wywalić, tak.
nie ma szans akurat.
To
Czemu sama z siebie?
No bo
nie wiem.
Skąd
czekaj, gdzie jest
Ona się
ty masz taką pewność?
ciało właśnie?
wywaliła sama z siebie.
Gdzie jest ciało to, o którym mówimy?
To nie jest tak, że liście zostaną w tamtym miejscu i teraz będą widoczne?
Wpadki.
Nie, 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 nie zostaną.
Nie.
To nie był ninja.
Ale pytanie, gdzie jest ciało wpadki?
No bo dwa.
No to impostor nie mógł zwentować? A nie, bo mówi, że ona się wyjebała dosłownie.
Nie. Ona się wyjebała sama na się...
Ona się wywaliła.
Wyjebała się na kimś albo w jakiś sposób.
To są jacyś lowersi czy coś?
Nie wiem jaki, nie pytaj mnie.
Na pewno na nikim się nie wywaliła, bo ja
Ty właśnie lowersi mogli być.
A może lowersi?
A jak lower? A czekaj, no tak, bo oni w dwójkę nie żyją, w sumie.
Ty,
Ja byłam za daleko, żeby ona
Dobra.
<laughs>
się...
<laughs> Ktoś dawna zajebał.
Dobra, skipnijmy po prostu.
Nie no, ja byłem takie kurde, jak lovers, jak tylko i wyłącznie wpadka skinęła, a tu zaraz, przecież Delvex też nie żyje.
No, halo, what the shit.
No.
A wiecie, gdzie Delvex był?
Nie wiadomo, nie widziałem go w labie na pewno go nie było.
Na pewno nie było go też w specimenie i na tym.
No w specimenie też.
No to zgaduję, że nie wiem, w boilerach może gdzieś był albo w weaponsach.
Albo admin, albo dwa, albo elektryk.
W adminie go nie było.
W dropshipie awka siedzi.
Albo dropshipie, albo komunikacji, albo weaponsach, albo <laughs> storage'u, albo security.
Halo, kto mnie wołtuje? To jest impostor sus.
No, dużo, dużo miejsc mógł być, no wiele.
Może prawy reaktor, może lewy reaktor.
<laughs> No.
Nie.
Może go nie było po prostu.
<laughs> To co, nie naprawiamy, panowie i panie.
No, ja nie wytrzymam bez tego, jak nie otworzę mapy i nie widzę, gdzie mam taski.
Ty robisz taski? Co?
A ty tak nie robisz, że odpalasz sobie mapę, a potem robisz taski?
Nie, ja nie robię tasków. Ja chodzę po mapie bez celu.
A, no chyba, że tak.
No tak działa Vexi.
Kurde, nie mogę teraz Luny zajebać, bo Hiszpan widział, że tam razem wchodzimy. Ach.
Ciało dosłownie przed wejściem do elektryka, więc ktoś pędził naprawić, pewnie dostał shota.
Okej.
Możliwe.
Dobra, Jakubałka na pewno jest w specimenie, więc Jakubałka na pewno nie zabił.
Gdzie?
Hiszpan w tym...
Tak, ja jestem w specimenie.
Bałka w specimenie?
Tak, Jakubałka jest w specimenie.
Co?
Znaczy, jeszcze nie w specimenie, jeszcze nie.
A z której strony?
Bo mnie złapała pułapka, bo na górze po prawej jest pułapka.
No, on wchodził od laba.
Aha, dobra, ja właśnie wychodziłem na górze.
I no złapała.
Ja właśnie wychodziłem na górze, a Luna wychodziła na dole.
Dobra, ogólnie to tak. Dalej. Hiszpan biegł od lewej strony i był w tym momencie przy mnie przy lewym reaktorze.
No.
Ktoś był, znaczy przy prawym przy prawym kliknięciu reaktora. Trzecia sprawa, ktoś był na kamerach, może on ma jakieś więcej informacji, czy ktoś...
Luna, gdzie byłaś?
No. No wychodzę ze
Czy Vexi był na kamerach?
Luna była w specimenie na pewno.
specimena teraz.
No raczej legjon, Luna się potwierdzają, że byli w specimenie. Jakubałkę wchodził do specimena.
Tak, tylko że ona pobiegła w lewo, ja do góry.
Ja z Wixą biegłem od admina w sumie.
No.
Nic ciekawego właśnie.
No ja jestem na prawym reaktorze, Jakubałkę widział, że byłem w labie i
Nic się ciekawego nie
A ty, Hiszpan, gdzie
biegłem po prostu z laba do...
ominęło.
jesteś?
No on jest teraz ze mną na prawym
A.
Tak.
reaktorze.
To ktoś z nas kłamie.
No tego właśnie Hiszpan biegł od lewej strony i to mnie zastanawia, skąd ty biegłeś, Hiszpan?
Aha.
No ja biegłem tego, byłem przy rakiecie i potem
To jest możliwe, bo jak my z Luną wchodziliśmy do
Przy rakiecie?
Dobrze, czyli najlepiej będzie się znaleźć informacje
specimena w labie, to on wychodził.
Hiszpan wychodził?
Tak, tak.
na bezpośrednio tej stronie Stowarzyszenia Inwestorów.
Co?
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 Stowarzyszenie Impostorów?
Co?
<laughs> Fuck sam Delvex.
<laughs> Delwek, wszystko w porządku?
Tak, dokładnie.
Okej.
Delvex po prostu robi kryptoskamy.
Dobra, a Wiksa co robiła?
Nie.
IRL.
Ty byłeś quick z Wixą?
Weekend.
Do admina sobie poszliśmy, obserwowaliśmy i później w sumie ona biegła za mną, bałem się i znalazłem ciało.
Aha, biegła za tobą, bałeś się i znalazłeś ciało?
A, okej.
Trochę to brzmi podejrzanie.
No bo reaktor został odpalony, to pobiegliśmy to naprawić, ona dalej za mną biegła, aż normalnie pot ze mnie się zlewał, ale znalazłem ciało.
No czyli co, czyli uważasz, że Wixa może być impostorem?
Nie, <laughs> raczej nie.
Ale ja biegłam z nim, to jak miałam zrobić?
No dobra, no to może miałaś cooldown po prostu po zabiciu poprzedniej osoby.
Ale nie rozumiesz od początku rundy.
Jak ona, ale ona od samego początku.
A, od początku rundy. No to dlaczego się jej nagle bałeś, jak...
Ej, jakbyśmy teraz kogoś
No bo kurwa, kto
No bo
wyrzucili,
stoi za mną
cooldown. No ja
to już jest GG.
No dobra, no to jak
chodzić
całą rundę?
stoi za tobą cały mecz, no to raczej nie zabije cię nagle w pewnym <laughs> momencie losowo.
taki.
Nie wiem, dziwna była. Ja bym zagłosował na tą osobę.
A, ale chujowa sytuacja. Nie no, jest 7 osób, ja bym to ogólnie skipnął, ale no.
Ja skipuję.
O kurde.
Nie ma co. O Jezu.
Ciężka sprawa. Gdybyśmy teraz kogoś wyjebali, to już praktycznie GG, nie? W sensie kogoś niewinnego. Lipa, że drzwi pozamykane.
Aj, kurwa, 3 sekundy.
Ciało było w tej dekontaminacji w labie.
Ciekawe.
Okej.
Tylko nie zdążyłem zobaczyć, czyje to było ciało.
Czekaj, gdzie? W dekontaminacji? Czekaj, co? Co?
Czy tam przy wejściu, w sensie jak szedłem ze specimena, no to wchodziłem do dekontaminacji
Aha.
Górny, dolny?
i tak. No góry,
Okej.
Wiksy w sensie to...
góra, góra, góra.
Okej, czyli przy labie.
Ej, przy labie.
Dobra, wiem, kto to jest.
Ej, przy labie.
Legjon.
Ja się z Wiksą w drzwiach mijałem.
Legjon. Jestem wręcz pewien. A kto jeszcze był w labie poza Legionem?
Jak Legion?
AB był w labie, AB też nie żyje. Bo Wixa się
No to nie mogłem dwóch zabić przecież.
No to nie, dwóch nie mógł
cofnęła ode mnie,
No ja
zabić.
pobiegł, ale, no tak, ale drugi gdzieś jest jeszcze.
się z Wiksą minąłem na korytarzu.
Ty, a może to ninja jest?
Właśnie
Nie, nie, nie.
Ninja może dwóch zabić.
mi coś tu nie pasuje ze względu na to właśnie, że w poprzedniej rundzie były chyba dwa kille, a
To nie ten mod.
Jak nie ten mod?
Legjon był ze mną w specimenie.
No wcześniej...
To ninja nie może zabić dwóch.
No ale wiesz, że można... Wiesz, że można Wixa albo robić fast kill, albo nie wiem, no
Okej.
Wiksa?
wiesz. Na przykład Wixa, kurwa, Luna.
Uła, ale nieładnie.
<laughs> Luna,
Wow.
Typowy Mietek.
wiesz, że Jezus Maria, no. Zdarzają się pomyłki.
No.
Dobra, ja się z Wiksą mijałem na korytarzu jeszcze, żyła.
No właśnie i to mi się nie podoba.
Hiszpan znalazł ciało.
Mhm.
Mamy tu baita jakiegoś, czy coś takiego?
Hiszpan, jaką masz rolę? <laughs>
Sierra? Sierra, Boże, to tak zabrzmiało.
Nie, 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 już więcej nie musisz mówić.
Okej.
Wiesz, że to było trochę... Jeśli dwa ciała były, to możliwe, że mamy nadal dwóch impostorów, nie?
No właśnie, to mnie
Więc raczej...
Właśnie nie został zwołtowany jeszcze jakby.
zadziwiająco niepokoi.
Chyba że któryś z tych...
Jakubałkę, gdzie byłeś?
Ja skończyłem przy Electricalu i widziałem, jak Luna robiła elektrykę.
No tak, no ja właśnie
Nie
Okej, czy
prawie zdążyłam naprawić.
wiem, no ja za...
wy w dwójkę się...
Tak. I nie wchodziłem, no bo pułapka jest kurwa przed drzwiami do tego gówna.
Wiecie co? Skoro mamy dwóch impostorów, w poprzedniej rundzie, kurde, Legjon z Luną się klirowali, kurwa, no trochę mam susa na tą dwójkę, będę szczerym.
Ale... A teraz... No tak, ale teraz na przykład Luna się kliruje z Jakubałkę, tak?
Tak, ja jestem po lewej stronie w elektrykalu, gdzie ja nawet...
No ale to pozostawia ciebie lub Hiszpana, bo ja nie mogłem Wixy zabić, ty bardzo dobrze o tym wiesz.
Tak.
No to no nie, raczej nie mogłeś, no.
No i niestety to jest albo Hiszpan, albo Legjon.
Chyba że jakiś, nie wiem czy to, nie wiem czy mamy jakiegoś truciciela czy coś.
No ja, jak dla mnie to jest Legjon, ale chuj.
Nie wiem, dawajcie na Hiszpana.
Nie, ja bym bardziej w Hiszpana strzelała.
Ja bym w Legiona.
Ja strzelam w Hiszpana. Sus jak chuj.
Nie.
Wow, on nie musiał nic robić totalnie, ja pierdolę.
Nie.
Yes!
Co debil.
Wow, on się nie odezwał prawie słowem w tej.
<laughs> Świnka Pietruch, dzięki za followa, siemanko.
Ale wiecie czemu? Wiecie czemu?
Nie wiemy.
O, wow.
Wow!
To!
On
Udało mi się!
Wiedziałem, że Legjon.
nawet nie musiał wypowiedzieć żadnego słowa.
Co?